Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim!
Witajcie na kanale D D O B. Dzisiaj znajdujemy się w studio Allegro
Jestem San.
Lila?
i Basia.
W dzisiejszym odcinku czeka na nas w szafie Secret Product, dookoła którego musimy zbudować całą stylizację, ale mamy dwa haczyki.
Haczyk numer jeden będzie taki, że musimy wylosować styl, w którym musimy zrobić całą naszą stylizację.
A drugie jest takie, że mamy na to wszystko tylko sześćdziesiąt sekund.
No to co? Do dzieła?
Zaczynamy. <laughs> Zanim zaczniemy, to wylosujemy styl.
Ja to zrobię, ja to zrobię.
Ej! <laughs>
Ja to wylosuję. Uwaga, jesteście na to gotowe?
Zdjęcie.
Nie wiem, czy jestem.
Czytaj.
Styl miejski.
To co? Zaczynamy. Tak być.
E, myślę, że to może być czapka z daszkiem, bo styl miejski.
Nie tylko nie czapka z daszkiem.
Dlaczego?
Kto otwiera szafę?
Otwieramy. O!
Spodnie.
Spodnie.
Boyfriendy.
Myślę, że spoko. Coś dookoła tego zbudujemy.
Tak, będzie coś fajnie, łatwo odebrać.
Styl miejski. Coś wymyślimy.
Naszym sekretnym produktem są dżinsy.
No to zaczynamy.
Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden.
O mój Boże. Nie spadaj, idź stąd, idź stąd! Nie, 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 Lila, Lila.
Jakieś, nie wiem, coś, jakieś dodatki? Tu coś jest, nie?
O, zaczepiłaś się! Coś jeszcze jest.
Ja już skończyłam.
No już? Co tam macie, dziewczyny, co uda wam się zdobyć?
Ja znalazłam dwie kurtki.
U mnie to w sumie tak ciężko powiedzieć, bo brałam to, co było. Ale od razu moją...
Lila, wszystko okej?
Ja nie mogłam się pozbierać po tym upadku, więc trochę do tyłu.
Ale teraz jest dobrze, tak? Tak, tak, stoisz,
Stoisz na nogach, jest okej.
Jeszcze wygram to wyzwanie, zobaczycie.
jest okej.
Ja poza jeansami mam zegarek, czarne lakierowane buty, o, bomberkę, również czarną, biały t-shirt i czarną bluzę z wycięciami na ramionach, których tu nie widać.
Okej, ja wzięłam buty takie typowo sportowe, jako że ma być to styl miejski. I mam dwie kurtki, nie mogłam się zdecydować, obie w podobnych kolorach.
O, zaplątałam się.
I białą zwykłą koszulkę.
A ja wzięłam takie trochę inne buty, ponieważ są one z pomponami i zauważyłam do nich e, taką, można powiedzieć, trochę różową torbę. Jest to taki bardziej, można powiedzieć, mieszany fiolet i róż. No i wydaje mi się, że będzie to pasowało. Wzięłam też jakieś takie podstawowe, taką samą bluzkę jak Lila, e, taką zwykłą białą.
I Sandra! I mamy wszystkie takie same bluzki.
I Sandra! <laughs> No i wzięłam właśnie jakieś tutaj dwie...
W ogóle mamy tę samą bomberkę.
E...
Ale będziemy różne.
Tak się prezentują nasze stylizacje. W zasadzie są super podobne do siebie. Złapałyśmy za te same rzeczy praktycznie.
No, takie bazowe rzeczy są te same, ale tak pokombinowałyśmy z takimi dodatkami i...
Tak.
Tak, coś innego.
Ja mam na przykład zupełnie inne buty niż wy.
Tak, my wzięłyśmy takie
Postanowiłyśmy na białe.
Tak, no białe, ale ja mam pomponik, także też się to czymś różni.
sportowe. A ja wzięłam takie zwykłe, klasyczne.
Czy twoje buty się nie świecą przypadkiem? Czy to nie są te świecące?
A właśnie tak się zastanawiałam, to są takie gumowe.
Tak, to są te świecące.
Poza świecącymi butami wybrałam też taką bomberkę. Nie chciałam czarno-białej stylizacji, bo wiedziałam, że one tak zrobią. <laughs> Także chciałam coś innego i związałam też koszulkę, żeby było też coś innego, bo wszystkie wzięliśmy takie same.
Dzięki. I ja za to wzięłam tą torebkę, z której się bardzo cieszę, ponieważ, e, ponieważ żadna z was nie ma torebki, a ja mam.
To się strasznie ładna jest, bardzo mi się podoba. No, ja nie zdążyłam.
E, no i właśnie pasuje ona do tych... <laughs> Ty nie zdążyłaś, bo wtedy leżałaś na ziemi. <laughs> Przepraszam, musiałam.
Mogłaś oglądać leżąc na ziemi torebki.
Przepraszam. No i właśnie pasują do tych butów, to jest taki też różowy element, tutaj też różowy. No, więc cieszę się, że wzięłam.
Ja w przeciwieństwie do dziewczyn zawiązałam bluzę dookoła spodni, bo widziałam, jak się ubierają i zakładały wszystkie rzeczy.
Ta rywalizacja.
A i obydwie z Basią mamy jeszcze te.
Tak, właśnie, mamy jeszcze zegarki.
Obydwie mamy zegarki.
Mam biały, Sandra ma
No ja,
Ty nie masz
czarny.
no ja nie zdążyłam.
zegarka.
W ogóle żadnych akcesorii nie masz.
Nie zdążyłam!
Nikogo już to nie dziwi.
Wszystko, co mamy na sobie, znajdziecie na Allegro. Link oczywiście będzie na dole w opisie.
I koniecznie oglądajcie następne odcinki studia Allegro na D D O B.
My się z wami widzimy już wkrótce. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Pa, pa!